Witajcie! Własnoręcznie zrobione ozdoby i dekoracje na święta Bożego Narodzenia cieszą podwójnie. Dlatego mamy dzisiaj dla Was kilka propozycji, które dodadzą uroku w tym wyjątkowym czasie. Zobaczcie!
Podczas przystrajania domu na święta dużą wagę przywiązuję do ozdób na wigilijnym stole. Dlatego pokażę Wam dzisiaj, jak własnoręcznie przygotować śliczne obręcze na serwetki. Zaczynam od narysowania szablonów, które potem wycinam. Następnie odrysowuję szablony na filcu i również je wycinam. W kolejnym kroku wycięte elementy filcu sklejam ze sobą, po czym doklejam oczy i nos. Teraz wycinam z filcu długie paski, na które naklejam gotową głowę renifera. Końcówki paska sklejam ze sobą tak, aby utworzyły obręcz i gotowe. Wykonanie tej ozdoby nie zajęło mi wiele czasu, a jestem przekonana, że wprawi moich gości w świąteczny nastrój.
Cześć! Jak przygotowania do świąt Bożego Narodzenia? Ja już zaczęłam dekorować swoje mieszkanie. Pokażę Wam dzisiaj fajne gwiazdki na ścianę, które wykonacie tanim kosztem, a jednocześnie nadadzą świątecznego klimatu Waszemu wnętrzu. Do naszych gwiazdek będziecie potrzebować klej na gorąco, patyczki takie jak od lodów i farbę w sprayu. Najpierw na stole układam wzór gwiazdki, który mi się podoba. Teraz wszystko trzeba skleić klejem na gorąco. Musicie pamiętać, aby patyczki nachodziły na siebie. Gotową konstrukcję spryskuję farbą w sprayu i ja wybrałam złoty kolor. Całość zawieszam na ścianę za pomocą taśmy dwustronnej i gotowe. Moje gwiazdki zdecydowanie nadały świątecznego charakteru wnętrzu. Mam nadzieję, że spodobają się również domownikom.
Często nie mamy zbyt dużo miejsca na duże dekoracje świąteczne, dlatego dziś pokażę Wam, jak w prosty sposób zrobić takie małe ozdoby. Na początku za pomocą sprayu maluję szyszki na wybrany kolor. Następnie klejem na gorąco przyklejam szyszki do korka. Pozostało już tylko ozdobić je według uznania. Jak widzicie, takie drzewka są proste w wykonaniu, zajmują mało miejsca, a będą świąteczną ozdobą w Waszym wnętrzu.
Podczas Świąt Bożego Narodzenia jednym z najważniejszych miejsc w naszym domu jest wigilijny stół, przy którym siadamy całą rodziną. Dlatego bardzo ważne jest, aby go pięknie przystroić. Dzisiaj pokażę Wam ciekawą propozycję. Oglądajcie! Nakrycie stołu zaczynam od rozłożenia białej serwety. Następnie ustawiam dwa talerze, większy u góry i mniejszy na dole. Układam na nich kolorowe cukierki oraz czerwony podgrzewacz. Teraz zawijam białą serwetkę w elegancką organzę i przewiązuję ją wstążką na kokardkę. Pod górny talerzyk podkładam kolorową serwetkę, po czym układam sztućce i ustawiam szampanówkę. Aby udekorować świąteczny stół, wcale nie potrzeba mieć artystycznej duszy ani zmysłu aranżacyjnego. Tak naprawdę wystarczy tylko fajna inspiracja i odrobina chęci, aby przygotować niebanalną kompozycję na stół, która zachwyci całą rodzinę.
Święta blisko, za oknem mróz, dlatego dziś pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób przygotować śliczne lodowe dekoracje, które można powiesić na zewnątrz, a w przygotowaniu których spokojnie mogą pomagać Wam dzieci. Do dwóch pojemników wlewam tyle wody, by nie przekraczała wysokości foremek. Do jednej wsypuję brokat, a do drugiej dodaję trochę barwnika spożywczego. Teraz zanurzam wybrane foremki i do każdej wkładam kawałek sznurka. Teraz umieszczam obie blaszki w zamrażarce. Po zamrożeniu przepłukuję całość wodą, aby łatwiej było mi wyjąć lodowe kształty z foremek. Takie lodowe ozdoby bardzo ładnie prezentują się na zewnątrz, kiedy jest mniej niż zero oraz wieczorem, szczególnie jeśli powiesicie je w pobliżu świateł.
Mamy nadzieję, że zainspirowałyśmy Was do wzięcia ozdób w swoje ręce i pokombinowania przy dekoracjach na święta. Zapraszamy na nasz Instagram oraz na kanał Castorama Polska, gdzie znajdziecie dodatkowe odcinki od nas. Nie przegapcie też afterków, pozdrawiamy cieplutko i do zobaczenia.